Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w nowym lokalu. Dzisiaj można powiedzieć parapetowa. Chłopaki miały przeprowadzkę. W końcu w miarę jakoś to zaczyna wyglądać. W tym filmie chciałem właśnie powiedzieć po tych pierwszych dwóch dniach, jak to wygląda, bo tak naprawdę to też tutaj nie wiedzieliśmy do końca, jak to będzie się sprawować wszystko. Nigdy nie trzymaliśmy bydła w kojcach, w oborze wolnostanowiskowej, tylko zawsze były na uwięzi. Tak więc jakie są odczucia po pierwszych dniach? Ano takie, że na pewno stół paszowy to jest super sprawa w porównaniu ze żłobem. Tutaj nawet jak się ręcznie paszę nosi, zadaje, zresztą zaraz zaczniemy ich karmić. No to jest wygoda, tak? Przyjść, rzucić. Tutaj nawet jak łby powyciągają przez tą drabinę paszową, to nie przeszkadza, a znowu w żłobie to się pozastawiają tymi łbami, ciężko wrzucić, a jak już się wrzuci, to wywalają tą paszę. Tutaj wystarczy podgarnąć. Jeżeli są jakieś niedojady, to są pozostałości z rana. Myślę, że teraz je podgarnę, żeby one sobie przez noc jeszcze może to dojadły. Oczywiście dorzucę im wysłodków, śrutu i zobaczę, co rano zostanie, to już zbiorę, wyrzucę, żeby im tutaj na tym stole paszowym też ta pasza nie kisła. Tutaj mały błąd chyba zrobiłem, bo na pierwszy raz rzuciłem im za mało słomy i to strasznie szybko przegnoiły. Więc jutro rano będę musiał im dościelić. No jest tutaj na razie ciasno, tak? Zgadzam się z tym, zresztą zauważyliście w komentarzach. No jak one już dorosną do tej słusznej wagi, żeby ich sprzedać, no to tutaj przy tym stole paszowym może być naprawdę tak na styk. Będą wchodzić tak na wcisk, można by powiedzieć. Ale myślę, że nie będzie tragedii. No i później będą te wygrodzenia na dworze, co już wspominałem. To będą miejsca miały na pewno więcej, a tak, żeby się schować na noc albo schować przed złą pogodą i się tutaj położyć, to jak już będą duże, to w 6 na pewno się tutaj zmieszczą, żeby leżeć. Tutaj jest na razie 5, to znaczy na razie, no tak wyszło, że zostało 5, więc tu mają więcej miejsca, więc jest spokojnie, no i są mniejsze. Tutaj tato mówił, weź tego człowieku, nie pokazuj na internecie. Zrobiliśmy chwilowo taką prowizorkę, no bo one są ciut mniejsze i tutaj faktycznie jak zaczęły się wychylać, to było ryzyko, że gdzieś siłą na siłę może nam wyskoczyć, jak będzie chciał pozwiedzać oborę. No i tak to wygląda.
Dobra, to ja im tutaj to podgarnę od razu. Niech one sobie dojedzą, co mają dojeść, bo zauważyły, że zaczynam się kręcić, to nagle apetytu nabrały. Także na razie wezmę się za obrządek u tych małych. Małych skończyłem już poić, więc są już tylko na paszy stałej, już jedzą siano kiszonkę. Jedzą kiszonkę z kukurydzy, daję im troszeczkę wysłodków, więc wszystko fajnie zaczyna funkcjonować. No i tutaj już trzeba z tym się uporać, dokończyć tą część i jak fundusze pozwolą, to znaczy fundusze będą musiały pozwolić, bo są plany na to, żeby tą część, gdzie są tutaj na uwięzi, to teraz będziemy sukcesywnie ich, wiadomo, sprzedawać. Już kolejnych się tutaj nie będzie wiązać, tylko w przyszłości zaczniemy przerabiać też tą oborę na wolnostanowiskową. Tutaj jak jest ten żłób, to będzie stół paszowy, będziemy zrywać sufit, bo tu jest sama płyta. Tam na górze są po prostu rzucone belki i deski, na których leży słoma. Tutaj są jeszcze jakieś stare takie płyty pilśniowe, deski, nie wiem co to za paździerz jest w ogóle. I tutaj w jednym miejscu ja bym parę lat temu spadł. Wrzucaliśmy słomę na strych i gdzieś tak nogą stanąłem, że zarwało się pode mną, wpadłem jedną nogą. Także palcem mogłem połaskotać byka. Nie no, żartuję. Ale wpadłem. Więc tam trzeba już wiedzieć, gdzie stanąć nogą, tak więc trzeba będzie to po prostu zarwać. Zrobić może jakiś nowy sufit. Dobra, to tutaj w sumie za wiele się nie zmieniło, więc ja na spokojnie dam im żarcie i jak już będę obrządzał w tej nowej części, to do Was wrócę i co nieco jeszcze dopowiem. Także do później. Dobra, tych już nakarmiłem, jednych i drugich. Lecimy z wózeczkiem do tamtych teraz. No niestety taka u nas technologia, że trzeba mimo wszystko ręcznie wszystko robić. Mimo wszystko, wszystko. Zaraz to rozwalę i tyle będzie. O kurde. Cyk, taki TMR tutaj mają. Zrobiony łopatą. No i to jest to, o czym mówiłem. Rzucę. Nie wywalę tego do gnoju.
Proszę bardzo. Tutaj jeszcze jeden koszyk muszę przynieść. Ale niestety mam tylko 4 koszyki, więc teraz się nie zabiorę. No, trochę zabawy jest z noszeniem tych wózków, trzeba się narobić. Tutaj mamy zasłonięte agrowłókniną, żeby nie było przeciągów, fajnie się spisuje. Górą rurka jest w otulinie. Nie wiem, czy to coś będzie dawać, ale może chociaż trochę. No i planujemy, żeby to ciepło przez zimę nie uciekało dachem. To tutaj zaraz nad tymi lampami, tak jak idzie ta rura, rozwiesić taki sufit z agrowłókniny. Może troszeczkę to ciepło będzie zostawać. No i próbowaliśmy dzisiaj zrobić taki myk, bo temperatura kręci się koło 0 stopni i faktycznie z tymi rurkami, o ile tu w oborze ok. Ale najgorzej jest właśnie w tych miejscach. Na razie na szczęście nie ma jakichś poważnych mrozów, zresztą w ostatnich latach też nie było. Także dzisiaj spróbowaliśmy zrobić tak, kurde, ale się zsapałem. Spróbowaliśmy zrobić tak, że zamknęliśmy tamte drzwi od obory, a zostawiliśmy między tymi oborami te drzwi otwarte, tak żeby ewentualne ciepło wchodziło tutaj. Ale wynikła taka sprawa i tego się spodziewałem, że tak będzie, że tutaj za dużo wilgoci się zaczęło zbierać. Więc chyba nie będziemy już tak robić, przynajmniej nie teraz, jak jest jeszcze w miarę ciepło, o ile można tak powiedzieć. Więc żeby nie zaskoczył mnie jakiś przeciąg w nocy, to na noc zamknę te drzwi tutaj, także one sobie tu będą stały. A oborę tamtą zostawię otwartą, żeby znowu tutaj się wilgoć nie zbierała. No i myślę, że w przyszłości, jak już tutaj będzie te 18 sztuk, bo tak planujemy zrobić, no to one zimą sobie tutaj będą tak chuchać i pierdzieć, że tu powinno być w miarę ciepło. Tym bardziej, że tato planuje tutaj jakiś strop robić. Tylko no właśnie, miejmy nadzieję, że wilgoć się nie będzie zbierać wtedy. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. Na razie jest to jak jest.
Super sprawa, bo naprawdę dużo pracy odchodzi już z całym tym gnojem, bo to jest naprawdę mordęga jeździć taczką w tej weftę. Rano, wieczór, po dwie taczki teraz, bo troszeczkę ich mniej stoi, ale jak tutaj były do końca, to 3 taczki gnoju rano, 3 taczki gnoju wieczorem. No i takie wożenie gnoju to też właśnie na siły człowieka wpływa, ileż można, tak więc super rozwiązanie. No i karmienie to też jest na pewno lepsze rozwiązanie, taki stół paszowy niż żłób. Bo miałem ostatnio pytanie tam, ktoś do mnie nawet na wiadomości prywatnej pisał, że zastanawia się właśnie nad przeróbką i czy zrobić żłoby, czy stół paszowy. Z mojej perspektywy nawet nie ma co dyskutować, stół paszowy jest zdecydowanie lepszy. Co nie, goście? Dobra, idę jeszcze tym wysłodków sypnę, śrutu sypnę. Trochę kiszonki, siano kiszonki. I co? I jak parapetuwa, to na koniec trzeba jakąś imprezę chyba zrobić, nie? Ale jak już tutaj będą podjazdy z dwóch stron, że to będzie przejazdowe, to o, będzie luks. Wtedy już nie będę nosił tam od frontu z dworu, tylko się wiedzie tutaj przyczepką, naszym paszowozem. I tutaj między oborami. Zresztą ta ściana będzie likwidowana. Na razie trzeba się tak męczyć. Tutaj jest strasznie nisko przez to, że nalaliśmy one. Te drzwiczki i tak były niskie. Zawsze tutaj łbem waliłem. A teraz to już w ogóle trzeba uważać. Tak więc ta ścianka pójdzie out. Nie wiem, czy na razie będziemy trochę większe te drzwi wybijać, czy zostanie na razie tak jak jest. Ale jak już tutaj będzie można wjechać przyczepką z żarciem, to tym wywalić na stół, z przyczepki wziąć tutaj i też już łażenia i roboty trochę odejdzie. Kroczek po kroczku, wiadomo, nie wszystko naraz, tym bardziej, że to jest robione z własnych funduszy. Tak jak nas stać, tak robimy. Także niskimi kosztami też coś można robić. Chyba że się okaże, że to jest w ogóle nieopłacalne i za 5 lat trzeba będzie zwijać interes, to nie <laughs> wiem, garaż jakiś tutaj się zrobi i też będzie. Misio dodatkowo skorzystał, bo czasami jak zostaje woda w poidełkach, to on sobie też zrobił z tego poidełko. Mi się trochę kukurydzy wam nabrało. Z wysłodkami. Proszę bardzo jakoś to sobie rozdysponować. Dobra, śród.
To co, jak parapetówa, to impreza. Wasze zdrowie. Dobra, to było tak w ramach żartu. Kiedy można, to sobie można pożartować. Nie można być całe życie smutnym i poważnym. A mam nadzieję, że content, że tak to powiem, dumnie, mojego kanału na tym nie straci. Czasami można sobie jakieś jaja porobić oczywiście. O, tutaj niebezpieczne zabawy. Dobra, idę im tego śrutu nasypię, bo tylko tak dla jaj im jedną łopatkę rzuciłem. I co? I tak to wygląda. A my widzimy się już w następnym filmie. 25 grudnia w święta rozstrzygnięcie naszego konkursu. I co? I tyle. Także trzymajcie się. Na razie, cześć. Dzień dobry, witam. Jak widzieliście na ostatnim filmie, w końcu przegoniliśmy te nasze byczki do nowej obory. Tylko tą nową to... Nie, tak nie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w nowym lokalu. W piwnicy niechcący zaświeciłem. Nasze towarzystwo miało ostatnio przeprowadzkę do tego wyremontowanego... Do tej wyremontowanej... Kurwa mać. Misio! Jeszcze nie pora na ujęcia. Zaraz będziesz statystą. Boże, ale jak głupi jestem. Starczy tego.